Myśleliście, że upadłem, co? Myśleliście, że już przestałem wrzucać normalne filmy, co? Myśleliście, że już się nie staram i będę robił tylko muzykę, ha? Nic bardziej mylnego. A więc siemano mordeczki, z tej strony ja, Trejsu, i dzisiaj będziemy grać w <laughs> Doorsy. <laughs> Tak, wiem, że ta gra już jest przeruchana i praktycznie każdy w nią grał. Jednak ja... Tak. Więc wchodzimy. <laughs> Nie no, jestem super człowiekiem, nie? A więc jeżeli ktoś żył pod kamieniem przez dłuższy czas i po prostu nie wie, co to są Doorsy, no to cóż, Doors to jest tryb na Robloxie, w którym odblokowujesz nowe pokoje i musisz się mierzyć wtedy z różnymi potworami. Sorry, że ja tak warchloczę, czy w ogóle takie, <laughs> takie, czy w ogóle takie słowo istnieje? Czekaj, w ogóle nic nie słyszę. A, bo mam odłączone słuchawki, no tak. Dobra, chyba tyle wystarczy. Crouch. Bierzemy klucz i idziemy do pierwszego pokoju. Ty właśnie, a może bym jeszcze przeszukał tamte komody, bo ja strasznie farmię sobie te coiny, no nie? O. Jeszcze tutaj było. Dobra, lecimy teraz. Tutaj jest kolejna szuflada. Kolejne szuflady. Tutaj. Nie, nic. Oho, ktoś zapukał. Nie no, ja słyszę tam coś, nie? Ja tam coś słyszę. Eee, ciekawe, kiedy potwór się pojawi. Nie wiem. Obstawiam, że pierwszy będzie Rusher. Czy jak on się tam nazywał. Aha, szukanie klucza, to jest to, co lubię, kurde. Nic nie ma. Jest! Dobra. Znalazłem. Tylko gdzie są teraz drzwi? Tam. Kolejne szufladki. Już myślałem, że to będzie jakiś pokój, gdzie będę musiał szukać tych kluczy. Jeszcze raz. Wtedy by te jakieś dziwne czarne stworki, co przypominają Bendiego po roku w Rosji. Oho. Rusher chyba. Albo Dasher.
A nie! To jest inny. On dwa razy poszedł. A, tutaj są wenty. Dobra, dopiero teraz je zauważyłem. Mhm. Idziemy. Czemu te drzwi są otwarte? Ja się boję. Oho. Ja nie wiem, czy on teraz mnie nie będzie gonił. Ten typ taki duży. Nie wiem, jak on się nazywa. Fajne tutaj rzeczy można znaleźć. A tutaj, Jezu. A w ogóle jestem nieogarnięty. O nie. Nie. Bierz to. Zapalaj. Aha, dobra, tam będzie. Jest. Kolejny pokój. To chyba będzie Dasher? Nie. Nie wiem, w sumie ja naprawdę już nie pamiętam, jak one się nazywały. Ja wiem, że te potworki, ten potwór, co biegnie, no nie? Eee, co gasną światła, no nie? Tak co chwilę zgasają i tak dalej. To wiem, że są dwa takie. Ja wiem, że są dwa takie typki. Jeden to raz przebiega, a drugi to kilka razy i trzeba co chwilę wychodzić z szafy, aby cię w razie czego nie wywaliło. Albo abyś nie stracił H P, zależy, nie wiem. Tutaj, chwila, jeszcze tutaj. O! Dobra, to mi się przyda. Ale klucza dalej nie ma. Co zrobić? Jest, dobra. Jestem ślepy. O! To nie musiałem się jakoś wysilać. Dobra, już nie będę tutaj szukał rzeczy, tylko od razu idę prosto do drzwi. Jeszcze chwila i bym nie wszedł do szafy. Na całe szczęście jestem mądry i wszedłem do szafy. <laughs> Aha. O wilku mowa. Ja się wystraszyłem, że to ten typ, co nie można na niego patrzeć. I znowu klucz. Ale całkiem nieźle mi idzie w tych doorsach teraz, no nie? Aha, teraz będzie gonitwa. Chyba. Nie wiem. Jednak jest. Dobra. Lecimy.
Jezu. Zahaczyłem. Przestań mnie gonić! Idź ode mnie, błagam. Weź spieprzaj ode mnie. Ha, bye bye! Weź spieprzaj. Eee, prosto. Nie, jednak nie prosto. Błagam, może tutaj? Jest tutaj. Aha. No to co? Siren Head po roku w Rosji. Czyli teraz szukamy tych rzeczy. Ty śmietku, kurwa, zafajdany. Idź ode mnie. Okej, czyli moja ulubiona zabawa. Weź ode mnie wywalaj, no. Słyszę, że poszedł. Ja sobie poszukam tutaj książek. Dobra, całe szczęście on tam jest, to to. Mam chwilę wolną. To całe szczęście to wszystko się samo podświetla. Idź ode mnie wywalaj, dobra? Aha. Kolejny raz. Najgorsze jest to, że jak chociaż raz się pomylę. <laughs> Chciałem powiedzieć, że jak raz się pomylę, to mnie złapie. No i, no i, no i mnie złapał. <laughs> No cóż. Lecimy. Ale dobra, to był dosyć krótki odcinek. Przeżyłem pięćdziesiąt pokoi. To, to jest całkiem nieźle jeszcze. Więc dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli filmik wam się oczywiście spodobał, chcecie więcej Doorsów, może Robloxa, może Counter-Strike'a, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. Koniecznie skomentujcie ten film, wbijcie też na różne socjalki. Linki będziecie mieli tutaj na dole w opisie. A i tymczasem się żegnam. Do zobaczenia i cześć. Nara.